No, wywalił się rower z butelkami, ze wszystkim. Można i tak jeździć. Można wziąć rower, wózek i wozić tam butelki, inne rzeczy. A można też po prostu jeździć samochodem. No ale u nas we Wrocławiu, w Polsce, w Unii Europejskiej jeżdżenie samochodem, no to zależy od tego, czy jak się jeździ trzeźwym, czy nie zabiorą prawo jazdy. Bo mogą trzeźwemu nasi policjanci z drogówki albo też z miejskiej zabrać prawo jazdy. No i wtedy człowiek z konieczności musi jeździć rowerem. No to jest właśnie Unia Europejska. Tak tutaj rządzą w Unii Europejskiej. Jednym jest normalnie, a innym na terenie pomiędzy Odrą a Bugiem jest inaczej. No i trzeba będzie dalej jechać.